3 lata temu prowadziłem rekolekcje, na których była Klaudia, moja obecna żona, i ja jej towarzyszyłem w tych ćwiczeniach duchowych, w rekolekcjach ignacjańskich dla młodych. I w pewnym momencie ona się już tak na początku podzieliła swoim lękiem, że boi się, co będzie z jej mamą, kiedy ona odda telefon, nie będzie miała z nią żadnego kontaktu. I co ja zrobiłem w tej sytuacji? Powiedziałem jej, to daj mi numer telefonu, ja napiszę do twojej mamy, będę z nią w kontakcie, jakby coś się działo, to dam ci znać. I ja nie rozpoznałem wtedy w żaden sposób, że to był atak szatana, że to był atak złego ducha na Klaudię, który wzbudzał irracjonalny lęk w niej i podjąłem ludzkie sposoby działania, tak? Nie spojrzałem w sferę nadprzyrodzoną, ale po ludzku, bo po prostu nie potrafiłem inaczej, nie byłem do tego wyposażony jako jezuita wtedy po 6 latach formacji, mniej więcej tak, 6 latach formacji. Nie byłem do tego wyposażony, raczej byłem tak uformowany, żeby szukać w sferze naturalnej niż nadprzyrodzonej. I ten mój sposób działania, on nie pomógł Klaudii, bo ten lęk, on się rozchodził na inne sfery, jeszcze dotarł do mamy Klaudii i no był bałagan. Był bałagan. I czemu o tym mówię? Bo kochani, wielu z was może być jakoś zdezorientowanych, wzburzonych, bo widzicie jakąś przemianę u mnie, tak? Że znaliście mnie jakiegoś i było wam miło i dobrze i się czuliście zwalidowani moimi słowami, jakoś tak otuleni. Podnosiłem pokój, a teraz słyszę, że rodzę zamęt, rodzę niepokój, że co się ze mną stało. Jeśli ktoś mnie śledzi uważnie, to nie widać żadnego takiego zerwania w tym, jaką prezentuję teologię, jak ja nauczam tutaj na Instagramie czy na innych mediach. Jest pokazany stopniowy rozwój do odrzucenia fałszywej pokory, do odrzucenia sieroctwa, chłopięctwa, niezdecydowania, do odrzucenia jakiegoś lęku, fałszywej tożsamości, lęku o siebie i stopniowego wejścia w prawdziwą pokorę, w odwagę, w męstwo, w wiarę, w perspektywę wiary, a nie tylko perspektywę albo głównie perspektywę naturalną, redukowanie wiary do psychologii, do sfery naturalnej.
Teraz budzi pewne kontrowersje ten film na YouTubie o demonach w zakonie, ale jakiś rok temu mniej więcej zamieściłem film na Instagramie, który cieszył się wielką popularnością, gdzie mówię o tym, jak przebudzenie przyjdzie przez zakony i opisuję naszą doświadczenie wspólnej modlitwy międzyzakonnej, gdzie dopiero jak stanęliśmy w pokucie, zaczęliśmy się wyrzekać schematów grzesznych, demonów, które są w naszych wspólnotach zakonnych, dopiero wtedy umożliwiona była modlitwa, przepływ w ogóle jakiś Ducha Świętego, działanie w tej wspólnocie, nie? Bo czuć było blokadę w duchu. I tam było wielu jezuitów. Tam byli dominikanie, byli inni zakonnicy i jakby to już się wtedy działo. To już się wtedy działo. Pan daje coraz większe zrozumienie. Ja coraz śmielej nazywam, tak jak Ignacy w ćwiczeniach duchowych, mówi o demonach, mówi o złym duchu. Tak? Reguły rozeznawania praktycznie całe się kręcą wokół tego, czy to Bóg, czy to demon. Czy to szatan do mnie mówi, czy to Bóg. Tak? A niewiele znajdziemy tego dziś u współczesnych jezuitów. Raczej podkreślanie sfery naturalnej. I nie mówię tego, żeby atakować kogokolwiek. Bardziej mówię to, żeby się upomnieć o świętość, upomnieć się o dziedzictwo Ignacego, upomnieć się o to, czym powinny być zakony, czym powinno być życie konsekrowane. Przez lata żyłem w przyzwyczajeniu do grzechów, do grzesznych schematów. Wielokrotnie spowiadałem się w kółko i w kółko z tego samego. I to był standard. Wulgarność, cynizm, żartowanie z modlitwy, żartowanie ze Słowa Bożego. W taki pyszny sposób mówienie, a idź odmów różańczyk, czy coś tam, nie wiem. Tak. Pomniejszanie, tak. Ja miałem trudność z wejściem w różaniec, w modlitwę różańcową przez pychę. Przez pychę. I co ciekawe, właśnie kiedy doświadczyłem uzdrowienia z fałszywej pokory, z pychy, to podczas Now School, podczas formacji u protestantów, Bóg mnie wtedy zaprosił do różańca na nowo. Zaprosił mnie na nowo do świętości, do częstszej spowiedzi i do odrzucenia grzechów. Też seksistowskie teksty nieraz padają we wspólnocie, ale jakby nawet to nie jest aż taki problem, że ktoś coś tam rzuci, chlapnie, ale że to jest akceptowane i nie jest korygowane przez innych, albo niezwykle rzadko. Ja sam słyszałem na przykład, że ty masz tylko chore, zaburzone, samotne kobiety na tym swoim profilu. Gdzie Trochę w zazdrości, trochę śmieszkowaniu, jeden drugi coś takiego rzucił, kilku się zaśmiało, ktoś może powiedział, a nie przesadzajcie. Sam też brałem udział w tych różnych takich żartach z podtekstem seksistowskich, czy w kierunku gejowskim, czy w kierunku takim heteroseksualnym. To było przez pewien czas obecne i było akceptowane też w moim wykonaniu. Ja żyłem w przyzwyczajeniu do masturbacji, że to jest... Tak słyszałem też na formacji, tak, w czasie tego miesiąca kapłańskiego, że niezależnie od wieku masturbacja może być czymś rozwojowym. Tak. Ja od 2 lat, nie będąc całkowicie wolnym od tego grzechu, od jakiegoś przymusu walki w ogóle w tej sferze, ja się czułem dziwnie na pewnych warsztatach. Mówię, chyba ja jestem nienormalny, coś jest ze mną nie tak, może ja mam jakieś, nie wiem, wyparcie jakieś tutaj, by zaraz współbracia mogli analizę psychologiczną mnie jakąś dokonać i zdiagnozować, jakie mam choroby psychiczne w ukryciu. Słyszę też zarzut od Dominika Dubiela o fideizm. Nie czytałem tego całego posta, po prostu do mnie dotarło, że to, co my tutaj prezentujemy z Klaudią, to jest fideizmem, czy nie wiem, czy zapraszamy ludzi do takiej postawy. Otóż fideizm to jest odrzucenie rozumu jako przeszkody w wierze. Odrzucenie rozumu na rzecz całkowicie ślepej wiary. W żadnym miejscu, w żadnym momencie ja czegoś takiego tutaj nie prezentowałem. Ale faktem jest, że w moim życiu zakonnym jakby z wiary nie byłem, wiara nie była oczekiwana, z wiary nie byłem jakoś rozliczany. Tam chodziło o to, żebym studiował, żebym miał wiedzę, żebym miał dobre oceny, tak? Też wiadomo, był moralny jakoś i w ogóle, ale wiara nie była taka naprawdę wiara, która jest tym skokiem wiary, tym wyzwaniem, ona nie była za bardzo obecna, bo nie miała gdzie być obecna, kiedy wszystkie twoje potrzeby są zaspokojone na poziomie naturalnym, kiedy nie musisz się troszczyć w żaden sposób o finanse, o dach nad głową. Nawet jak miałem dzieło jakieś przydzielone, to wnioskowałem, ile potrzebuję pieniędzy i dostawałem pieniądze z kurii, tak? Teraz muszę polegać na wierze dużo bardziej niż w zakonie, zdecydowanie. Zdecydowanie o wiele bardziej.
I pamiętam, jak dzieliłem się z Dominikiem tym przebudzeniem, które widzę w zakonie i przy okazji jakiegoś spotkania, możliwe, że to było przed święceniami, mówię: chłopaki, chodźmy, pomódlmy się razem. Czułem, że Duch Święty zaprasza, że rzadko jesteśmy razem w takich okolicznościach i już iluś to podjęło i zaproponowałem Dominikowi, żebyśmy się pomodlili wspólnie. I on w taki cyniczny sposób stwierdził, że <laughs> no, módlcie się tam. Ja tu się będę modlił, pijąc piwko. Tu właśnie, dbając o wspólnotę, pijąc piwko. Swoją drogą, Dominiku, ty bardzo często powołujesz się na tę teologię spotkania, na odkrywania Boga w relacjach, w jakiejś bliskości międzyludzkiej. Powiedz, co zrobiłeś, żeby zanim wypowiesz się na mój temat, jakoś to skonfrontować, zobiektywizować, nie wiem, dotrzeć do mnie, spotkać się ze mną, porozmawiać, przekonać mnie, że jeżeli ja jestem w takim zwiedzeniu, jestem tutaj w jakichś demonach, no bo to są poważne rzeczy, to otwiera na działanie demonów, no to chyba dobrze byłoby <laughs> wyjść gdzieś indziej, a nie tworzyć post bez oznaczenia. Ja nie mam obowiązku śledzić całego internetu i tego, co kto o mnie mówi. Nie, ale ty masz możliwość, żeby do mnie napisać, odezwać się. No nie zrobiłeś tego. Zdaje się, odkąd wystąpiłem z zakonu, nie odezwałeś się ani słowem. Jest to niespójne z tym, co ty prezentujesz na swoich mediach. I tak, to piwko. W którymś momencie Bóg mnie zaprosił do całkowitego zrezygnowania z alkoholu. Miałem silne poruszenie, że Bóg chce mi dawać dar rozeznawania, jeszcze większy dar widzenia duchowego, tylko że mam zachować całkowitą trzeźwość, wstrzemięźliwość od alkoholu. I dostałem dwa razy fragmenty z pisma, które mnie do tego, mi to potwierdziły. Też widziałem zachętę u lidera, u Tymoteusza Filara, który się dzielił tym, jak Bóg go przez Słowo Boże zaprosił do abstynencji. I to było dłuższy czas rozeznawane. Podjąłem to też z kierownikiem duchowym i tak finalnie stałem się abstynentem ze względu na Boga. I powiem wam, że to było mi bardzo źle w zakonie. Czułem, że będę wykluczony z dużego, ważnego elementu świętowania wspólnotowego, bo na każdej takiej, nie wiem, jeżeli chcesz poświętować, no to jest alkohol na stole. Raz w miesiącu te spotkania wspólnotowe, a stół zastawiony, kilkadziesiąt butelek różnych alkoholi. Najlepsze alkohole, jakie piłem, to były w zakonie. Jakieś whisky, taliskery, jakieś tam wieloletnie dymione, to podejmowany byłem takimi alkoholami w zakonie. Generalnie rzecz biorąc, mój poziom życia po wstąpieniu do zakonu, a byłem inżynierem, który zarabiał dobre pieniądze, jakieś 5-6 tysięcy, mój poziom życia w zakonie wzrósł.
To jak jadłem, jak często podróżowałem, jakie alkohole piłem, jak często byłem w restauracjach i w jakich restauracjach byłem, jak często korzystałem też z kultury, w sensie kino, teatr. To wszystko w dużym stopniu wzrosło. I na początku mnie to niepokoiło w zakonie, ale wiecie, to jesteście nowi, wrzuceni w jakąś wodę i stopniowo, tak jak gotowanie żaby, ja przestaję to kwestionować. Przestaję się dziwić. I słyszę kolejne argumenty o tym, jak to trzeba Boga znajdować we wszystkich rzeczach, jak to właśnie mamy być obecni w świecie, w kulturze, znać też to, jak ludzie żyją, żeby móc wejść ich drzwiami, a wyjść swoimi, tylko na ogół finalnie jest tak, że wchodzimy ich drzwiami i zostajemy tam w środku. Spotkałem się z takimi słowami przełożonych wspólnoty, że jeżeli ja na spotkanie wspólnotowe nie wystawię alkoholu w jakiejś tam ilości, to część współbraci nie przyjdzie, albo się obrazi, albo coś. Nie? I doświadczyłem dużego kryzysu życia w ogóle, życia wspólnotowego w zakonie, kiedy jestem posłany jako kleryk do jakiejś wspólnoty, żeby tam pomagać i na miejscu życie wspólnotowe jest martwe. Spotkanie, jakieś takie relacje, rekreacja po posiłku polega na tym, że połowa osób ze wspólnoty siada przed telewizorem i patrząc w telewizor rzuca co jakiś czas coś powierzchownego i tyle. Nie? I mamy przypadki tak samobójstw w naszych wspólnotach, poważnych depresji, czy myśli samobójczych i wspólnota, w której żyłem, problemy z alkoholem, a mimo to na uroczystościach stół zastawiony alkoholem. Jakby to było normalne. To było normalne i do tego byłem przyzwyczajony i żyłem w letniości. Nie było jakiejś takiej zachęty, tak, do większej gorliwości, do ognia, do bycia poświęconym. Jak Klaudia mi powiedziała, jak jej towarzyszyłem duchowo na rekolekcjach, że ona 4 godziny dziennie się modli, to ja byłem zgorszony. Ja już ją chciałem w tym momencie na bazie mojej formacji jakoś korygować, prostować, że to jest niezdrowe. To jest niezdrowe. Później, widząc w całym kontekście, jak Bóg ją prowadził, to jakby temu zaufałem i to nabrało naprawdę dla mnie też sensu i smaku. Ale pierwsza reakcja to zgorszenie, bo nadmierna pobożność jest niezdrowa. Ja raczej byłem uczony powściągliwości w tej dziedzinie i uważania, czy aby się nie modlę za dużo. W tym kontekście byłem też zgorszony na przykład Marcinem Zielińskim, bo usłyszałem, jak mówił, że nauczał o pocieszeniu, strapieniu duchowym i że 95% czy tam jakaś ogromna większość strapień, przez które przechodzimy, to są rzeczy zawinione albo rzeczy do przezwyciężenia szybkiego z Bogiem, a nie trwania w tym, nie? I nazywania, że o, Bóg mnie teraz prowadzi przez noc ciemną. I ja mówię, jak on może tak mówić? Przecież tyle ludzi, którzy będą się źle czuli teraz, tak? Że to jest niebezpieczne nauczanie, bo on wpędzi ludzi w poczucie winy. I tam znalazłem sobie kilku współbraci, którzy mi to potwierdzili i nawet poszedłem do Marcina z tym, jak miałem możliwość spotkania. I on to z taką spokojną asertywnością odrzucił, mówiąc, że tak mu pokazuje doświadczenie, tak widzi. Podobnie miałem trudność na początku z nauczaniem Jakuba Kamińskiego czy pastora Richarda, doktora Richarda Williama, gdzie ja z poziomu właśnie tej mojej intelektualnego osądu, takiej pychy mojej intelektualnej, zakonnej, ja badałem wszystko, ja wyciągałem słownik i sprawdzałem, czy oni aby na pewno dobrze przetłumaczyli to słowo, bo ja studiuję teologię, bo ja tutaj jestem jezuita teolog. I to mnie blokowało na przyjęcie rzeczywistego Bożego działania przez tych ludzi. Dopiero jak spokutowałem z tej pychy, odrzuciłem to, to umożliwiony był jakiś przepływ też duchowych treści. A jak wyglądała nasza modlitwa wspólna jako jezuitów? Na przykład tam, gdzie byłem formowany, czyli gdzieś to powinno być jakimś wzorcem na teologii. Wspólna Eucharystia dla wszystkich domowników raz w miesiącu. Wspólna adoracja raz w miesiącu i od poniedziałku do piątku przed obiadem 10 minut modlitwy z liturgii godzin, z modlitwy południowej, skróconej z 3 psalmów do 2, żeby nie było za długo. A i tak przychodziło, nie wiem, kilka, kilkanaście osób pewnie z całej 50-osobowej wspólnoty. I w czasie wakacji te modlitwy były zawieszane, w czasie ferii były zawieszane, bo to klerycy prowadzili te modlitwy, a wiadomo, jak nie ma kleryków, no to jest zwolnienie ze wspólnej modlitwy, co pokazuje jakby, no, pokazuje takie chore podejście do modlitwy wspólnotowej. I odpowiedzią na kryzys właśnie życia wspólnotowego, jak też mieliśmy za zadanie rozmawiać we wspólnocie i podać, jakie czujemy, że Bóg nam podpowiada, jakie mamy poruszenia, co można by zmienić. To 90 albo więcej procent odpowiedzi moich współbraci z formacji była w sferze naturalnej. Musimy więcej zadbać o komunikację, więcej razem kolacji, więcej razem rozmawiać, więcej, więcej. Ja nie wiem, może jeszcze jedna osoba, że trzeba odrzucić grzechy <laughs> takie, takie i takie, że potrzebujemy się więcej modlić, potrzebujemy prosić Ducha Świętego o światło, nie wiem, ale ten temat odrzucenia grzechu Jest nieobecny, a jakby grzechy języka, narzekanie, obgadywanie, wulgarność, to jest na porządku dziennym. Na porządku dziennym. A co gorsze, to jest akceptowane. Nie ma kultury pouczenia, żeby ktoś jeden drugiemu zwrócił uwagę. To jest niezwykle rzadko. Niezwykle rzadko. I czemu to mówię wszystko? Bo czas na pobudkę. Bo po coś są te osoby konsekrowane w zakonie, po coś jest zakon jezuitów, potrzebujemy jezuitów w ogniu, potrzebujemy zakonów w ogniu, a nie w letniości. Bo życie ogromnej większości jezuitów jest co najmniej letnie, albo co najwyżej letnie. A co Jezus powiedział? Że On chce wyżygać tych, którzy są letni. Wyżygać. Ja żyłem w uśpieniu. Przez lata żyłem w uśpieniu. Przyzwyczajony do pewnej przeciętności. Zobaczcie, że kiedy jest dużo przywilejów, a nie idzie za nimi naprawdę poważna gorliwość, to to jest na maksa destrukcyjne, niszczące. Jeżeli masz powołanie do bycia poświęconym całkowicie, całkowicie poświęcony, jezuita, składa śluby, ubóstwa, posłuszeństwa, czystości, ma być całkowicie oddany Bogu, całkowicie ma szukać woli Bożej i ją wypełniać. A jeżeli osoba z takim powołaniem, która dostaje kontekst, który ma jej w tym pomagać, tak? Na przykład nie musisz się martwić o dach nad głową, nie musisz, masz wiele przywilejów związanych z tym, że mieszkasz w dużej wspólnocie. Nie myślisz o pieniądzach, o utrzymaniu, zawalisz w jakąś tam misję, poślą cię gdzie indziej. Nie ponosisz tak naprawdę poważnych konsekwencji swoich czynów. Nie ma takiej poważnej odpowiedzialności, rozliczenia. Jeżeli, albo na przykład jezuici mają zwolnienie od papieża z modlitwy wspólnotowej, bo mają być tak gorliwi i elastyczni w pójściu za Bogiem, a mają mieć taką ruchliwość apostolską, że ta modlitwa wspólna, ona by ich, obowiązek modlitwy wspólnej, ona by ich zbytnio zatrzymywała. Jeżeli są te wszystkie przywileje, a nie ma gorliwości, a jest letniość, to jest dramatycznie niszczące. I diabłu nie zależy na tym, żeby zakon jezuitów przestał istnieć. Tylko ma istnieć, czy inne zakony mają być uśpione, mają być nieszkodliwe, mają ludzi uspokajać, mają dawać pozór jakiś.
a nie rzeczywiste. I w tym stanie mają być utrzymywane. Mają przekonywać ludzi o tym, żeby nie demonizować rzeczywistości, że diabeł, że świat jest dobry, tak? Diabła, no, są pokusy, ale czy diabeł rzeczywiście istnieje? I zobaczcie, kochani, że ja byłem zanurzony w tym wszystkim, zanurzony w tym sosie i Bóg stopniowo mnie przeprowadzał do właśnie z bycia letnim, do bycia gorącym, do bycia gorliwym w szukaniu woli Bożej, do wypełniania jej, w odrzuceniu grzechu, w wierze, w posłuszeństwie też, w czystości języka. Ja byłem w dużej mierze przez pewien czas mojego życia w zakonie, byłem pod wpływem demonów, byłem zniewolony, albo ograniczona była moja wolność, gdzie bardzo się zajmowałem tym, co ludzie o mnie myślą. Bardzo też był czas, że wyświetlenia mnie interesowały i robienie w taki sposób materiałów, żeby one dawały duże, duże wyświetlenia. Czy tak, może trochę utożsamiłem z tym wolę Bożą, ale to nie było rozeznawane. To było szukanie jakby zaleczenia tego głodu, zaspokojenia go, a mógł go zaspokoić tylko Bóg, tylko pełne uwolnienie, uzdrowienie z sieroctwa, z jakiegoś chłopięctwa, z lęku o siebie, z lęku w relacji do Ojca, tak? Przyjęcie w pełni swojej tożsamości. I jeżeli są tu jezuici jacyś słuchają mnie, to sami wiecie, jak wygląda życie w zakonie. Oczywiście nie jest to wszystko takie czarno-białe. Są osoby gorliwe, są osoby, które pomimo tych okoliczności różnych niesprzyjających idą w gorliwości za Bogiem. Ale wiecie, jak to wygląda w procentach. Wiecie, jak wygląda nasze przestrzeganie ślubów, czystości, ubóstwa, posłuszeństwa. W jakich słowach się często współbracia wypowiadają o przełożonych, nie? Gdzie sam byłem świadkiem, jak kleryk na początkowej formacji wulgarnie mówił o prowincjale, per idiota, taki, siaki, owaki. I inni jezuici, też profesi, też osoby gdzieś postawione w liderstwie, czy przełożeni, milczeli. Milcząco akceptowali to, dając do zrozumienia, że tak się mówi o przełożonych, tak się traktuje ślub posłuszeństwa, tak się rozumie szacunek w ogóle, bo to nawet w optyce świata to było bez szacunku.
I chcę po prostu, żebyście uwierzyli, że tak nie musi być. Że też zabranie głosu nie oznacza buntu i braku posłuszeństwa. Zabranie głosu w rozeznaniu w porządku. Odrzuć syndrom sztokholmski. To naprawdę było dla mnie ciężkie. Ja nie znajduję w tym przyjemności jakiejś takiej perwersyjnej, że ja teraz będę sobie wyciągał rzeczy o jezuitach i je publicznie mówił. Bo to mnie naprawdę dużo kosztuje. Kosztuje przekraczanie tych myśli, że ty nie masz prawa, że to jest brak lojalności, że oni ci tyle dali i teraz ty jesteś niewdzięczny i tak dalej. Diabeł chce uciszyć. Diabeł chce założyć kaganiec. Diabeł chce, żeby nie wyciągać grzechów do światła i żeby demonów nie ukazywać, bo wtedy nie będą mogły być rzeczywiście uzdrowione. Nie będzie można w sposób wspólnotowy nazwać i przeżywać, że tak, mamy problem z tym i z tym, takie i takie demony, takie i takie grzeszne schematy drenują nas od lat i się razem temu przeciwstawiamy, stajemy w pokucie, stajemy w duchowej walce, w modlitwie o uwolnienie, uzdrowienie. Zamiast cynizmu, dystansu, jakiegoś tam pozornego męstwa, można wejść w prawdziwą odwagę, w prawdziwe męstwo i w taki sposób zabrać głos.